Hej, jest 4:20 i zaczynamy właśnie nasz trzeci dzień podróży.
To papa. Okej, wyruszałem właśnie spod motelu w Albuquerque i lecimy dalej.
These gray fields are stretching, taking me oh so far. These gray fields are stretching, Savannah stretching oh so far. And this dry air is taking my girl, and it's so, so hard.
Mówiłem, że zazdroszczę tym krówkom, co się tutaj mogą codziennie paść rano.
To nie to temat.
No.
A to możesz sobie tam domek wybudować.
No. Nie mogę.
Na dziko.
And I wish I had a melody, songbird sing back my love.
Gdzie będzie ten znak?
Pomocy!
Maja, to nie tak, że kiedyś tu byliśmy. Daj nam popatrzeć.
Piotr, pomóż mi. Mam kiełbaskę na nodze.
Pas mi się zablokował.
Teraz mam sos na nodze.
A ty nie szalej.
Czy ja mogę mieć ten sos usunięty z nogi?
Za chwilkę.
Zaraz,
Tylko wjedziemy do Arizony.
W Arizonie dopiero.
Ale on piecze.
A przekroczyliśmy właśnie granicę stanu według Google Maps. I jesteśmy w...
Będzie zaraz.
Gdzie?
W Arizonie. Witam.
The Grand Canyon State.
Jesteśmy w Arizonie!
Okej, sos.
Sos. <laughs> Dawaj sos. Jedziemy właśnie przez Arizonę. Był znak, że za 190 mil jest Grand Canyon Park. Nie śmiej się ze mnie. Grand Canyon Park. No a teraz takie widoki mamy piękne.
Oh no, my Savannah, did have to be so hard?
Nawigacja nas wyprowadziła w takie super miejsce. Jedziemy teraz taką drogą. Spokój się!
Telefonu tylko mają taki...
Ale wyboista droga.
Oni zamiast telefonu mają taki głupi sprzęt.
Najgorsze jest to, że z tyłu najbardziej buja, bo z tyłu nie ma amortyzatorów żadnych.
Chodź z przodu. Chodź do przodu.
Cii, nie rób nic. Słuchamy ciszy. Taka cisza. No właśnie, tym bardziej, że ty tu jesteś. Ale niesamowicie cicho. Tam nie będzie widać, ale tam autostrada w tle. Daleko.
Oh no, my Savannah, taking all my love and all my heart.
Sobie wymyślił.
No tak było, to twoja.
Okej, i
Dziękuję.
A dzisiaj na obiad mamy kanapki z guacamole i dla odmiany i z kiełbaską.
dla odmiany. Topórki.
Przyjechaliśmy właśnie do miejsca, gdzie 50 tysięcy lat temu ogromny meteoryt uderzył w ziemię i zostawił po sobie taką ogromną dziurę, którą teraz będziemy oglądać. Ale biegniesz.
Thank you.
Thank you.
A widzieliście, że jest ten kosmiczny taki...
Widzieliśmy. Ale fajne. A to jest prawdziwe, czy tylko takie?
Takie, że prawdziwe.
Takie coś było w kosmosie?
No.
You're almost there. Ale ogromne.
Gdzieś na górę czy na dół?
Ale tu jest wysoko. Jak wam się idzie?
Fantastycznie.
Bardzo ciężko.
I co, ogromny krater.
Ogromny.
Oh no, my Savannah, taking all my love and all my heart.
Tam.
Widzisz, Maja?
Zobacz, taki meteor leciał, tylko że on był dużo, dużo większy i przywalił w tą dziurę, dlatego jest taka wielka dziura.
To jest taki z kosmosu?
No, to leciał
Kosmos. To skąd oni go wzięli?
Dźwigniesz to?
taki po prostu żelazo leciało.
Spróbuj dźwignąć.
Co? To?
On spadł i to największy jest kawałek, jaki znaleźli.
Ponad. Nie umiem.
I co? Skończyliśmy oglądać. Fajny był meteor?
Fajny. Nie było meteoru. Znaczy był.
Był meteor też, przecież dotykałaś sobie meteora.
No tak, ale chodziło o dziury.
Dziura, no, ogromna dziura. Idziemy do auta i jedziemy dalej. Jest 12 godzina już. O tej porze mieliśmy już oglądać Grand Canyon. Ogromny. Przyjechaliśmy właśnie na kemping. Tutaj Patty z Piotrem się check-inują. Tutaj są zwierzęta, jakie się mogą znaleźć w lesie. Tu jest całkiem sporo węży.
Nawet dużo.
No, widzieliśmy jelenia. Ogromnego. Ogromnego jelenia.
Kilka, ale i reszta była daleko.
Nagrywasz to?
Tak.
Nie mówisz?
A to my mieliśmy zrobić namiot.
Ale jestem tak podekscytowana, tak dawno nie widziałam tego namiotu, że chcę go otworzyć tylko.
My z Piotrem tutaj postawiliśmy super piękny szałas. Ho! Ho!
Taki piękny jest. Aha.
Jak wam idzie w kuchni?
Świetnie.
Co tam gotujecie?
Jedzenie.
Jedzenie. Moje ulubione.
I dla każdego po jednej marchewce.
Maja, smakuje ci?
Ja mówiłam, żeby kupić 50 pounds.
Tyle starczy. Nie mówiłaś. Mówiłaś, żeby nie kupować. Bo tyle nie zjemy.
No tak mówiłam.
A zapomniałaś, że doszły 3 osoby do waszego domu.
Until once you make me the finest you so gone black and gray.
Dojechaliśmy w końcu na
Wielki kanion. I idziemy zobaczyć.
Grand Canyon. Tak, idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć tę dziurę, jak to Patrycja mówi.
Until once you make me the finest you so
Ale super. Wow.
until once you make me the finest you so gone black and gray. When all
Ej.
Ludzie klaszczą, bo słońce zaszło. To normalne.
Nie, to chciała być, kiedy tu
Ale po prostu widok jest mega, co? Ale się boję. Trochę.
Co kręcisz?
Mnie.
Andrzej się boi kanionu.
Wcale się nie boję, po prostu ostrożnie stawiam stopy.
Andrzej!
się. Lęk wysokości, boisz się. Ja się nie boję.
Nie sądziłem, że to taki widok będzie. Niesamowite.
Hej, Andrzej ci zrobi zdjęcie. Wyprostuj się.
Patrycja.
No, ręce do tyłu, tak? O właśnie, tak usiądź sobie. To nie jest Andrzej z lodu, to nie jest śliskie.
Zostałem poproszony, żeby zakończyć dzisiejszy dzień. Więc wszyscy się pięknie żegnają i dobranoc.
You're so creepy.
A jak chcę zobaczyć wcześniej, jak wygląda.